Ogród, leżaki, gwiazdy i najlepsze polskie filmy, zarówno te artystyczne, jak i kinowe przeboje. Tego wszystkiego można było doświadczyć podczas czwartej edycji plenerowego kina letniego w Karolince w Podgórzynie.
Myślę, że to jest chwila takiego relaksu przy filmie i rzeczywiście jakby filmy w tym roku są super dobrane, idealnie, więc zdecydowanie jest to bardzo relaksujące.
Trzy sierpniowe wieczory to nie tylko pokazy filmowe, to także spotkania z twórcami. Jednym z nich był autor filmu Play Piotr Sułkowski. W jego filmie zagrali m.in. Adam Woronowicz czy Joanna Kulig.
Wyjątkowo dobrze się tu czuję. Chyba przez ludzi, którzy tworzą ten festiwal. Trochę jak w domu. Czuć, że dużo serca jest włożone w to miejsce.
Najfajniejsze jest to, że tak naprawdę oglądamy filmy w ogrodzie. To jest bardzo przyjemne, że nie jest to duszna sala, tylko jakaś taka to zupełnie luźna, sympatyczna atmosfera i z jednej strony można zaprezentować właśnie filmy, które są powiedzmy niezależne, krótkometrażowe, artystyczne, z filmami, które są, nazwijmy to w cudzysłowie, dla ludzi.
Kino pod chmurką z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem mieszkańców regionu.
Ludzie dopisali i mam nadzieję, że bardzo im się podobał wybór naszych filmów. W przyszłym roku zapraszam na piątą edycję kina letniego w Karolince w Podgórzynie. Będzie się działo, będą jak zwykle filmy i na pewno będzie sporo niespodzianek.
To jednak nie koniec artystycznych wydarzeń organizowanych przez właścicieli domu wczasowego Karolinka w Podgórzynie. Już w najbliższy weekend odbędzie się piknik ze sztuką przy Dziurawej Skale, który uświetni 30. ogólnopolski rodzinny plener malarski.